Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie z Kancelarii Prezydenta drugiej Rzeczypospolitej Polskiej, pana Jana Zbigniewa Potockiego. Szanowni Państwo, ja się nazywam Jacek Gumowski. Mam dzisiaj zaszczyt i przyjemność przedstawić Państwu niesamowitą postać, młodą damę, która przyjechała właśnie do nas ze swoją mamą z Wrocławia, Aniela Haber. Szanowni Państwo, za kamery dzisiaj filmuje pan Piotr Turbak, który również będzie zadawał pytania, bo mamy parę pytań do tej młodej damy i chciałbym Państwu uświadomić, jak bardzo ważna jest wiedza, taka naprawdę ugruntowana młodych dzisiaj ludzi. Anielo, powiedz coś więcej o sobie.
Jestem Aniela Haber, mam trzynaście lat. Pochodzę z Dolnego Śląska, dokładnie z południa Wrocławia. Chodzę na nauczanie domowe do tak zwanej szkoły w chmurze. Interesuję się historią i ogólnie drugą wojną światową, mniej więcej okupantami, nie samą historią Polski. Yy, pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym a tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, yy, dokładniej trzecią Rzeszą, ale Związkiem Radzieckim też yy, dosyć się interesuję. Mam swoje poglądy na wiele tematów, które są moim zdaniem bardzo ignorowane przez społeczeństwo i mm, bardzo chciałam się dzisiaj o nich y, wypowiedzieć.
Cieszę się bardzo, że tutaj jesteś z nami. Takie krótkie pytanie, jaki masz stosunek do ówczesnej, obecnej medycyny i to, co od paru lat już mamy, od dwóch lat mamy, jeżeli chodzi o szczypawki?
Y, nie ufam szczypawkom, dlatego sama też y, nie szczypawkowałam się, ani nie pozwoliłam mojej mamie, żeby tego zrobiła. Y, mam na przykład, y, na przykład y, taki chodzący przykład dziewczynki w moim wieku, dwa miesiące młodszą. Jest moją przyrodnią siostrą, która została zaszczypawkowana aż dwoma dawkami i miała problemy z miesiączkowaniem przez cały miesiąc. Najprawdopodobniej yy, nierząd chce spowodować, żeby dziewczynki w tym wieku, jak się szczepią, żeby w, za, kil-, za kilkanaście lat, za dziesięć, za dwadzieścia, może za trzydzieści nie miały dzieci, ponieważ chce wprowadzić tak zwane kapsuły, które mają produkować tak zwane bioroboty, hybrydy, czy jak Państwo wolą to nazywać. Czyli chcą, rząd, nierząd chce spowodować, żeby prawdziwi ludzie się nie rozmnażali.
Nieprawdopodobne. Proszę Państwa, wszystko to, co mówi młoda dama, jest prawdą. E, tylko że nie mówioną, jest to ciche, przez poufne. W tej chwili oczywiście świadomi ludzie, ci, którzy mają wiedzę, mają doświadczenie i, i czytają więcej i widzą, e, to mówią też o tym. Powiedz coś jeszcze, e, czym się zajmujesz, jakie masz hobby, e, co robisz w swoim życiu?
Yy, tak luźniej, w swoim wolnym czasie lubię rysować, słuchać muzyki, to co wszyscy na pewno normalni ludzie. Yy, umiem też gotować, piec, jeżdżę na rowerze. Normalne czynności, lubię się spotykać ze znajomymi.
Czyli zdrowy styl życia.
Czyli zdrowy styl życia, dokładnie wszystko to, co normalne dzieci robią. Tylko, szanowni Państwo, tu jest coś nieprawdopodobne pod wrażeniem, którym byliśmy wszyscy tutaj w kancelarii po chwili rozmowy z Anielą, jaką ma niebywałą wiedzę ogólnoświatową, ogólną wiedzę ma bardzo dużą.
Mhm.
E, powiem Państwu, że nawet ja, siedząc też z pewnym wykształceniem, siedząc, słuchałem ją i tak się zastanawiałem, skąd ta dziewczynka to wszystko wie.
Mhm.
Szanowni Państwo, e, powiedz nam w tej chwili, co sądzisz i co wiesz na temat obecnej sytuacji w kraju.
Yy, Wiem, że dzieją się różne rzeczy, jest ogólnie chaos. Polska została podzielona jak za czasów okupantów na stronę wschodnią i zachodnią. Ludzie są w miastach, które są bardzo duże, jest pełno ludzi, są nierównomiernie wykształceni, ideologie są im przyswajane do głowy, które nie, mogą być niekoniecznie dobre dla kraju i są oślepieni dzisiejszą sytuacją polityczną.
Mhm. A co powiesz o tym, co się dzieje na wschodzie?
Moim zdaniem jestem przeciwna wojnie pomiędzy Ukraińcami a Rosjanami. Nie, jesteśmy braćmi, wszyscy jesteśmy Słowianami i nie powinniśmy się zabijać nawzajem.
Mhm.
Ja bym nie zabiła swojej rodziny.
No, no tak, ale my jesteśmy świadomi, a ci, co są nieświadomi właśnie poprzez punkty y, szprycowania ludzi, e, no niestety oni tracą tą świadomość i zaczynają em, zachowywać się jak zezwierzęcone takie dzikie zwierzęta, tak, i wtedy to, to już y, nasze racjonalne myślenie, czy styl myślenia tu nie ma żadnego, em, tu nie ma żadnego zastosowania, żadnego znaczenia, bo oni e, na, naszprycują ich grafenem i tak innym, innymi różnymi rzeczami, podkręcą te em, właśnie e, tutaj anteny, które są, które na szczęście to i tak mało ludzi wie o tym, ja znam tą sprawę, nie rozwinęło się to, bo gdyby się to rozwinęło na w stu procentach na wybrzeżach Włoch, na tych wyspach, gdzie lewica przegrała, wygrała prawica i premier prawicowy nakazał zniszczenie wszystkich budynków, armia amerykańska nie przejęła niczego i tam to zostało zniszczone, bo tam miały być największe serwerownie, gdzie usmażyłyby całą Europę.
No dokładnie tak. Irracjonalnie bym powiedział. Mhm. W stu procentach, prawda?
To teraz lokalnie mogą coś robić, tak? Podkręcać, ale to już nie jest to, co było. To akurat ja tę sprawę znam bardzo dobrze. I, ale mo- może też zrobić tyle, że tutaj możemy mieć zamiast normalnych ludzi, to możemy mieć tutaj, no jak są dzikie zwierzęta w lesie, to my <laughs> możemy mieć w mieście. I tu mówisz bardzo dobrze, to się wszystko a, potwierdza.
Do, dokładnie.
Tak więc to, tak więc to co tyle.
Czy masz jakieś pytanie może?
Tak, ja bym chciał powiedzieć, bo tak tu omawialiśmy sprawę flagi ukraińskiej. Czy mogłabyś to ładnie opowiedzieć?
Flag, flaga Ukrainy jest flagą Górnego Śląska. W roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym piątym ówczesny namiestnik Rusi Halickiej Władysław Opolczyk nadał herb Rusi Halickiej te same barwy, którymi posługuje się dzisiejsza Ukraina. Książę Władysław Opolczyk, palatyn węgierski, otrzymał yy, namiestnika Rusi Halickiej pomiędzy tysiąc trzysta siedemdziesiątym drugim a tysiąc trzysta siedemdziesiątym ósmym, w trakcie którego urzędowania nadał swemu namiestnikowi Jarosławowi Mądremu herb żywcem wziętego z herbu Opola.
Czyli herb Opola.
Czyli herb Opola, tak. Herb Opola, flaga Górnego Śląska jest de facto flagą Ukrainy dzisiejszą, którą nazwa jest to fikcyjna, bo nigdy nie istniała.
Dokładnie.
Zawsze była Ruś Halicka, Ruś Czerwona, Ruś Kijowska, ale nigdy nie było Ukrainy.
Mhm.
Ukraina pojawiła się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku po zakończeniu rozbiorów i to bolszewicy wymyślili tą nazwę i powiedzieli właśnie <clears throat> tym wszystkim tutaj mieszkańcom tych Rusi, że są Ukraińcami. Ktoś tą nazwę wymyślił tak dokładnie, zweryfikujemy tą sprawę, kto to zrobił. No i oni powiedzieli, że możecie mieć wolną Ukrainę i śmierć Lachom, tak. No i em, przekonali ich do siebie, gdzie wtedy nie mógł nawet Piłs-, tak, tak, Piłsudski a nie mógł Ukraińców przekonać, żeby przeko-, prze-, przegonić bolszewików, e, bo oni wtedy opowiedzieli się za, e, właśnie za nimi.
No, prowokacja w tym momencie.
No i tam e, trzeba było się wycofać e, połowicznie z, Uk- <coughs> z Ukrainy, a ta część, która została pod em, rządami bolszewików, no niestety e, za to zapłaciła, bo Stalin urządził tam wielki głód i kanibalizm była na Ukrainie, gdzie, gdzie się ludzie zjadali nawzajem.
Mhm.
Tak było na Ukrainie.
Dobrze. No właśnie, tak, tak było. E, powiedz mi, bo mm, proszę Państwa, no my poruszamy tutaj z trzynastoletnią e, panną e, pewne takie dosyć może dla Państwa ewentualnie drażliwe jakieś tematy, e, o których rozmawiamy, ale proszę mi wierzyć, e, Dawno nie spotkałem na swojej drodze tak inteligentnej dziewczynki, tak oczytanej, tak znającej bardzo dobrze historię, tak rozróżniającej dobro od zła i mówiąca w tak niesamowity sposób. Może w tej chwili tutaj troszeczkę mało jest rozmowna. Rozumiem, że to jest tylko trema, ale chciałbym, żeby się przyzwyczajała do tego, ponieważ tutaj przez kancelarię będziemy mieli też kontakt z Alicją, tak żeby było Anielą, żeby, żebyśmy tutaj mogli również rozmawiać.
Tak.
W tej chwili powstanie Urząd Państwowy pod Wrocławiem, dokładnie Wrocław, to będzie we Wrocławiu, tak.
Znaczy, znaczy, tak, we Wrocławiu dwadzieścia minut, dwadzieścia minut od dworca głównego i, i Winy, czyli,
I winy.
I Winy, tak, dokładnie.
czyli de facto Wrocław i, i cieszymy się, że Anieli mama chce założyć tutaj urząd państwowy.
Tak. Gratulujemy odwagi, to jest raz.
Tak.
Dwa, zobaczcie Państwo, już coraz więcej ludzi widzi to, co się dzieje w tej chwili, to jak no, nierząd nami manipuluje i coraz więcej powstaje placówek, urzędów dla suwerenów, tworzonych przez suwerenów i zarządzanych przez suwerenów pod patronatem prezydenta drugiej Rzeczypospolitej Polskiej. Ja mam jeszcze takie jedno pytanie do Ciebie. Jakie masz plany na przyszłość?
Chciałabym zainteresować się Ministerstwem Spraw y, na Międzynarodowych i chciałabym studia, tak,
Znaczy, studia, studia, tak? Studia, tak, tak, tak,
Mhm.
studia.
studia międzynarodowe.
I chciałabym być, zostać tam dyplomatą.
Mm, tak.
Y, przyglądałam się zachowaniom różnych prezydentów, ministrów, nie tylko z Polski, z zagranicy, nie wiem, z Rosji, z Chin, z Włoch, z Francji lub nawet z Wielkiej Brytanii. Moim zdaniem większość z tych ministrów i prezydentów jest z tak zwanej łapanki. Nie, nie widzę tam żadnych predyspozycji do rządzenia krajem i, i reprezentowania takiego kraju.
Mm, tak, dlatego mamy suwerenny kraj drugiej Rzeczypospolitej Polskiej i <laughs> Aniela w przyszłości zostanie naszym dyplomatką, znaczy naszą dyplomatką.
Mhm. Coś czujemy, że tak, że to będzie naprawdę nieprawdopodobne.
Tak. Mhm.
I ja mam taką jedną e, ogólną jeszcze e, taki apel. E, nie bójcie się Państwo, e, dajcie swoim dzieciom się wykształcić, dajcie im narzędzia do tego, aby się mogły uczyć, aby mogły rozwijać się.
Mhm.
Nie, w, nie wrzucajcie dzieci w system, tak, który obecnie jest, bo wiemy doskonale, że ten system jest niewiedzy, a nie wiedzy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że to wszystko działa wbrew jakiejkolwiek logice.
Znaczy system, tak, to jest system niszczenia wiedzy.
Dokładnie.
Dlatego system indywidualny nauczania jest zdecydowanie lepszy niż system taki grupowy, gdzie dzieci inteligentne i wysoko wykształc-, znaczy o wysokim ilorazie inteligencji są niszczone przez te niskowibracyjne, niskoenergetyczne, bo one nie, one wiedzą, znaczy wiedzą, nie wiedzą, ale czują, że Nie są w stanie dorównać nawet w połowie tej inteligencji i tej wiedzy, którą posiada, to co robią?
Dokładnie.
Rzucają się, niszczą, szkalują, wyśmiewają, żeby po prostu sprowadzić tą osobę w błoto, tak?
Tak.
I ona żeby nie wystawała. I nie to, że jak ona już będzie zniszczona, ta wiedza zostanie jej zabrana, to później się na tym skończy.
Mhm.
Nie, oni będą niszczyć, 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 żeby zrobić osobę ułomną.
Do, do samego zniszczenia.
Tak.
E, Szanowni Państwo, tak.
Także cieszymy się i tutaj, przepraszam, że ja się może rozgadałem, ale cieszymy się, że Aniela ma taki indywidualny tok nauczania. Jak się to nazywa?
Chciałam... Szkoła w chmurze. Jeszcze chciałam tak dopowiedzieć, do rodziców to jest bardziej skierowane, kiedy wasze dziecko interesuje się czymś, nie tylko historią, tak jak ja, biologią, muzyką.
Mhm.
Może to też być czymś, co dziecko może mieć w sobie potencjał, więc jak dziecko cały czas, mimo że dostaje, nie wiem, jedynkę z muzyki, jedynkę z biologii, to, nie, to może to nie oznaczać, że jak wypowiada się na, taki, na takie tematy bardzo rozwi- bardzo zwięźle i z sensem, to, to nie znaczy, że trzeba upominać za tą jedynkę w szkole, bo oceny nie, nie mają wpływu praktycznie na życie późniejsze. Na przykład ja podam taki swój, swój przykład.
Dokładnie.
W szkole jeszcze kiedy chodziłam na stacjonarne nauczanie do szkoły w Żernikach Wrocławskich, yy, miałam dwie klasy pod rząd trójkę z historii przez to, że miałam nie dosyć nieprzyjemnego nauczyciela, który mimo że wtedy już zaczynałam mieć y, takie zainteresowanie, jakie mam, bardzo ignorował tą y, wiedzę i wrzucał wszystkie dzieci do jednego worka.
Mhm.
Więc jak rodzice, jak zauważycie, y, że wasze dziecko wypowiada się na temat biologii lepiej, nie wiem, historii, chemii, to może kiedyś wyna- wynajdzie nowy pierwiastek, nowy lek na jakieś choroby, yy, zaobserwuje w ciele jakieś anomalie, które mogą, yy, które mogą yy, wpłynąć jakoś na życie codzienne. Yy, może wymyśleć nowy rodzaj muzyki, cokolwiek.
Jest, dzieci są wszechstronne, proszę Państwa. Dzieci y, patrzą, uważają. No niestety, jedna obawa, y, to co zostało przez ministerstwo wprowadzone te dwa lata temu i to, co teraz jest, no niestety mamy pewne obawy co do tego, czy te dzieci dalej przeżyją. Dlatego rodzice nie, nie szczypkujcie, tak, jakby to nie, keczupujcie swoich dzieci, nie, nie bądźcie zapatrzeni w telewizję i to wszystko, co się teraz propaganda dzieje, bo się dzieje.
No. Mhm.
Ja chciałbym jeszcze tylko taką rzecz powiedzieć, mianowicie to, co, o czym teraz mówimy, to nie jest coś, co się na, dzieje teraz, w tej chwili, to już jest zaplanowane lata temu. Mamy cytat dokładnie z pana Geremka, który powiedział w Magdalence, że musimy zabierać stanowiska podstępem, zajmować wszystkie miejsca. Po Gierku Polska była zagrożeniem dla świata. Polska była zbyt rozwiniętym krajem, miała zbyt wykształconą kadrę, trzeba to wszystko niszczyć. I to się dzieje. Proszę Państwa, to cały czas dzieje. Zlikwidowanie szkół zawodowych, przekształcanie. To, co się dzieje dzisiaj w szkolnictwie, to jest w ogóle zmienianie książek, które są jeszcze pod auspicjum władz ukraińskich, żeby zamydlić rzeź wołyńską i wszystko to, jaka była historia, o której tutaj na początku mówiliśmy. Także, szanowni Państwo, oby więcej takich młodych dam jak Aniela.
Mhm. Tak.
Ma bardzo dużą wiedzę dzisiaj, tak jak mówię, to jest tylko namiastka. Myślę, że nie, nie, nie będzie to pierwszy i ostatni film, który tutaj Państwo dzisiaj zobaczycie.
Mhm. Mhm.
Że będziemy mieli możliwość od czasu do czasu spotykania się i nagrywania na różne tematy, tak żeby Aniela mogła się wypowiedzieć. To jest bardzo rozwinięta dziewczynka. Ile masz lat?
dwanaście i pół, ale uważam, że już mam trzynaście.
My uważamy, że masz dużo więcej emocjonalnie.
<laughs> Tak, tak.
Więc, szanowni Państwo, dzisiaj myślę, że nie będziemy już więcej męczyć, tak?
Pod kątem. Tak, ale czy mogło, czy jeszcze dałabyś radę opowiedzieć właśnie o czym mówiłaś? O drugiej wojnie światowej, co udało ci się ustalić i zweryfikować?
Ustalić i zweryfikować fakt, yy, że to, co się tam działo,
Bo tak nam bardzo ładnie mówiłaś, e, opowiadałaś właśnie wtedy to. To...
yy, bardzo dużo, kiedy za drugiej wojny światowej wszyscy na pewno zna, znają takie sławne imię, imiona jak Stalin lub Adolf Hitler. Yy, to, jak taki człowiek, który zarządza krajem, mówi swoje zdanie i każe się wszystkim nie odzywać, to, to jest tak zwana jedna z, ideo, z ideologii. Wielu ludzi uważa, że faszyzm i nazizm to to samo, jednak nie. Yy, w, oprócz tego, że w faszyzmie, fa, faszyzmie rasizm był mniejszy niż w nazizmie, nazizmie jest kilka małych, drobnych szczegółów, które, o których się te dwie ideologie różnią. Był też tak zwany sławny komunizm, który został z nami do pierwszej połowy lat dziewięćdziesiątych, dokładnie do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego, lub imperializm, którym między innymi posługiwała się walcząca Japonia lub Imperium Japońskie.
Mhm.
Była, był też liberalizm, czyli jesteśmy sobie równi.
Jest wiele takich ideologii. Ja tutaj nie wymieniam ich na pewno wszystkich, ale ideologia jest, może być dobra, dopóki nie, nie zaczyna być obsesją.
Tak, tak.
Bardzo dobre zdanie, tak.
A ja chciałbym tutaj uzupełnić te różnice między hitleryzmem a stalinizmem, czy tym e, komunizmem. Hitler gloryfikował własny naród. To on stworzył opiekę socjalną, tak, to się wywodzi z nazistowskich Niemiec. Opieka socjalna, wsparcie narodu, zabezpieczenie im e, godnego życia kosztem innych <clears throat> i to właśnie był nazizm. Te wszystkie rzeczy dzisiaj mamy jak pięćset plus, jak to wszystko, to mamy wszystko z opieki socjalnej przeniesionej z Niemiec nazistowskich. Oto oni to byli protoplastami tego zrobione. A stalinizm i komunizm było coś takiego. Kułak, <laughs> czyli bogaty wróg narodu. Ten wróg narodu, ten, który pije pod sklepem czy, czy gdzieś tam, nie? O, ten jest dobry, ale dzisiaj może być dobry, ale jutro może być niedobry. Czyli wszystko równo pod mur, pod ścianę, rozstrzelać, tak? No i Stalin miał jeszcze problem i um, cały czas się rzucał do swoich <clears throat> tych e, namiestników, że dlaczego on dziennie podpisuje po pięć sześć tysięcy e, tych listy kary śmierci do rozstrzelania, a nie po pięćdziesiąt na tym. No ale oni chcieli mu dać, bo by cały naród by wy, wytłoczył. I to jest właśnie różnica między Hitlerem, Hitlerem a Stalinem. I ta dwójka odrodziła się dzisiaj w, w osobie Jarosława Kaczyńskiego. To on jest dzisiaj właśnie, yy, ściągnął jednego i drugiego i mamy dzisiaj yy, małego człowieczka, który <laughs> jest takim samej postury jak Hitler mniej więcej, tak? I on dzisiaj tutaj, tylko że nie ma władzy takiej, bo nikt mu nie daje władzy, ale gdyby dostał większą władzę, to on by zrobił to samo właśnie, co, co, co Stalin.
Dobrze. Szanowni Państwo, jeszcze raz podkreślę to, o czym w tej chwili my rozmawiamy. Rozmawialiśmy jeszcze dosłownie pół godziny temu i Aniela również te wszystkie rzeczy, aspekty poruszała. Dlatego nie, nie trwóżcie się Państwo, że na takie tematy dosyć może drastyczne rozmawiamy z trzynastoletnią panną, ale uwierzcie mi Państwo, że tego wszystkiego nie uczą w szkołach, nie robią tego, aby powiedzmy ta świadomość nie była. Aniela tutaj to wszystko wie i, i to wszystko, że tak powiem, nam uświadamia. Także E, Szanowni, szanowni Państwo, e, ja myślę, że na dzisiaj e, wystarczy męczenia już, powiedzmy, albo rozmowy tutaj e, z Anielą. E, Dziękujemy Ci serdecznie za to, że przybyłaś, że, że mieliśmy okazję Cię poznać, e, bo tak naprawdę przyjechała tutaj Twoja mama. Ty powiedziałaś tak mamie, że chcesz przyjechać, tak? Chcesz poznać pana prezydenta, więc bardzo się cieszymy, że e, jesteś tutaj, że będziecie miały urząd w Wrocławiu, gdzie bardzo serdecznie wszystkich suwerenów zapraszamy.
Tak.
Będą informacje, wstawimy na stronach internetowych informacje, do kogo się zgłaszać, jak to wszystko tutaj będzie wyglądało. Dziękuję na dzień dzisiejszy, dziękuję Tobie, Anielo, dziękuję panu Piotrowi Turbakowi za również merytoryczne informacje, za, za to wszystko, co tutaj mieliśmy okazję usłyszeć. Dziękuję Państwu serdecznie, pozdrawiamy z Kancelarii Prezydenta. Do usłyszenia.